Wybatożyć ich! Nogi im z dupy powyrywać! Złociutki, zli... Pomóż starej, słabej kobiecie.
Co się stało?
Bezbożnicy zrujnowali w nocy kapliczkę Werny Miłosiernej. Oby ich szlag trafił! Trzeba naprawić kapliczkę, inaczej Werna się obrazi. Ziemia rodzić przestanie, dziecka kurzajki oblezą, a psy parchów dostaną.
Kurzajki i parchy, brzmi groźnie. Pomogę ci. Zrobione.
Dobre bogi cię zesłały. Od dziś będziesz kapliczki naprawiać.
Ja już mam fach. Jestem wiedźminem, nie konserwatorem szlaku dawnej architektury drewnianej.
Wiedźmińska to rzecz ze złem walczyć, a wandale są gorsi niż potwory.
Jeśli zobaczę zniszczone kapliczki, zajmę się tym, ale nie zamierzam dla nich nadkładać drogi.
Tu wszędzie blisko. Bogowie cię będą prowadzić. Aż pobladł z głodu.